Zobacz, na twoich zębach cały czas powstaje mur, kamień nazębny. Tylko dentysta może go usunąć, ale ten mur znowu zacznie rosnąć. Powstrzyma go Colgate Tartar Control z fluorem. Ta specjalna pasta skutecznie zapobiega osadzaniu się kamienia. Teraz poczujesz, że twoje zęby są czyste i zdrowe. Colgate Tartar Control przeciwdziała osadzaniu się kamienia nazębnego.
Gorąco.
I drogo.
Czuję, że trzeba ci wyprać koszulę. Mam coś. Tornado. Przynajmniej to nie jest drogie. Tornado to cytrynowa moc i duża skuteczność prania. Bierze jak burza i pozostawia cytrynową świeżość. Patrz, jaka czysta.
Mm, i czuję różnicę. Tornado, świetna cena, świeża czystość.
Ruszyły lody Schellera, moc najlepszego lodowego smaku. Pyszne naturalne mleko, szczypta wanilii, świeże, soczyste owoce. Poznaj te lodowe smakołyki, bowiem Scheller wie, jak je robić. Scheller, wielka lodowa smakowitość.
Uśmiechnij się, Hollywood, ten trwały smak to cud. Hollywood, żuj Hollywood. Bo w tej gumie jest radość, słońce i luz. Przeniknie cię Hollywood, Hollywood, Hollywood. Świeżości chłód. Hollywood, Żuj Hollywood.
Czy pan mnie słyszy?
Proszę?
Wobec tego zadaję pytanie. Bez czego nie ma programu telewizyjnego?
Czy pani mogłaby powtórzyć pytanie?
Proszę?
Yy, bez yy, telewizora.
Bez A, A,
A, a bez abonamentu.
bez anteny.
An, anteny. Bez anteny.
Świetnie, bardzo dobrze.
Bez anteny.
Kolejny numer tygodnika Antena już w sprzedaży. Antena, bez niej nie ma programu.
A gdzie mógłbym odebrać, przepraszam, nagrodę?